Witam Was, kochani, w kolejnym vlogmasie i dzisiaj szykujemy Wigilię dla naszych przyjaciół. Tak jak Wam mówiłem na początku grudnia, u nas w domu jest kilka Wigilii przed tą prawdziwą, rodzinną dwudziestego czwartego grudnia. No i dzisiaj właśnie mamy pierwszą dla naszych przyjaciół. Dzisiaj jest niedziela, wczoraj w sobotę tak naprawdę szykowaliśmy wszystko, żeby Was nie skłamać, do godziny pierwszej trzydzieści drugiej jakoś tak. Tradycją już jest to, że zawsze u nas jest ta Wigilia, więc cały stół, dekoracje, gotowanie, wszystko robimy, bo to już jest taka nasza jakby tradycja w grupie. Inne imprezy są u innych, u nas jest zawsze Wigilia i chodźcie, Wam pokażę, co przygotowaliśmy przez noc. I tak, moja Wigilia, słuchajcie, zawsze to jest jeden wielki event i co roku wymyślam coś zupełnie innego i już Wam pokazuję, co w tym roku. Na razie, słuchajcie, rozstawiłem tutaj materiał i green screen. Yy, tutaj będzie ścianka do zdjęć. Tutaj właśnie, słuchajcie, zrobię bardzo ładne dekoracje, jakiś fajny napis za chwilę i tu będzie ścianka na wejściu, żeby sobie porobić zdjęcia pamiątkowe. Dalej, słuchajcie, idąc ten Mikołaj, który widzieliście wczoraj w przebitkach z Half Price'a. Dodatkowo, słuchajcie, na drzwi dołożyłem takie fajne wstążki na wszystkie drzwi w domu i bardzo fajnie dodało to takiego efektu, nie wiem, ciepła, może nie ciepła, ale takiego yy, świątecznego klimatu, o może w tą stronę. I tak to tutaj wygląda. No i kiedy przechodzimy, słuchajcie, do głównej części, na środku stoi już rozłożony stół. Wszystkich rzeczy tutaj, kochani, jeszcze nie ma, nie podnosiliśmy jeszcze krzeseł. Yy, wiadomo, jedzenie <laughs> będzie na stole, ale cała zastawa jest z Villeroy Boscha, do tego właśnie serwetki, jeszcze sztućce muszę włożyć, właśnie widzę. I taka tutaj na środku minimalistyczna dekoracja. Na lewo, słuchajcie, będzie słodki stół, czyli ciasta, babeczki i inne rzeczy z różnymi dekoracjami, żeby też to fajnie wyglądało. Na blacie, słuchajcie, rozłożymy napoje, lampki, innego rodzaju napoje i tak dalej. Dołożyliśmy jeszcze na okno takie piękne światełka, żeby fajnie mieniły się podczas kolacji. No i od tej strony wygląda to właśnie w ten sposób. Przepięknie. Co ugotowaliśmy? Barszcz już jest w lodówce, wczoraj się uwarzył. Do tego kleiliśmy uszka sami, sami. Do tego, słuchajcie, będą pierogi z kapustą i grzybami, będzie bigos, będą paszteciki z pieczarkami i z serem. Trzy sałatki, jedna śledziowa, druga z porem i z jajkiem, trzecia tradycyjna jarzynowa. Do tego upiekliśmy dwa ciasta, czyli piernik i ciasto czekoladowe. Będą jeszcze tam różnego rodzaju takie przekąski, wiecie, słone, słodkie, jakieś tam cukierki, nie cukierki. Pieczywo i napoje i myślę, że to wystarczy. Miała być, słuchajcie, jeszcze ryba, ale stwierdziłem, że ta Wigilia jest u nas co roku, co roku tych dużo rzeczy zostaje, potem się to niestety wyrzuca, a ja nie lubię marnowania jedzenia, więc w tym roku troszkę mniej, ale tak, żeby poszło wszystko i wszyscy byli zadowoleni i szczęśliwi. Ale zanim ta Wigilia nastąpi, słuchajcie, jedziemy jeszcze na śniadanie, jest niedziela, nie chce nam się szykować w domu, bo dużo już szykowania było na wieczór. Zjemy, wejdziemy, słuchajcie, jeszcze do Actiona i do Biedronki i do Pepco, zobaczyć, czy coś fajnego na wyprzedażach jest. I co? Wracamy potem do domu i szykujemy dalej. I właśnie muszę kupić, słuchajcie, yy, jakieś dekoracje na tą ściankę zdjęciową, bo kilka rzeczy w domu mam, ale Jest to za mało, chcę coś więcej, coś wow, żeby to naprawdę wyglądało fajnie, a nie tak, wiecie, bidnie. To co, zaczynamy vlogmasa. A zanim dalsza część dnia wrzucę wam teraz, słuchajcie, przebitki z wczoraj, które nagrywałem. Zobaczycie, <laughs> jaki tu parawan wymyśliłem, który teraz jak dzisiaj wstałem, stwierdziłem, że to jest masakra. Yy, więc pokażę wam, co wymyśliłem wczoraj, co udało mi się wczoraj nagrać i wracamy do teraźniejszości. Tak jak wam mówiłem, jutro, czyli w niedzielę, przychodzą do nas przyjaciele na Wigilię. W tle włączyłem sobie, słuchajcie, świąteczny film Holiday i szykuję wszystko, żeby pięknie wyglądało. Już wam pokazuję co i jak, bo to jest Saigon. Zaczynam od tego, że coś kminię, żeby zakryć, słuchajcie, kuchnię, kiedy tam będą jakieś gary, nie gary. Na razie, słuchajcie, rozstawiłem stelaż, który jest do green screena. Nałożyłem takie dwie płachty, ale jeszcze mi się to nie podoba. Jakoś to będzie ogarnięte, udekorowane, ale to na razie początek. Ogarniam już też, kochani, powoli stół, zastawę, serwety, tak, żeby już, słuchajcie, cokolwiek było gotowe, a potem będę brał się za pieczenie i za gotowanie, mimo że już jest godzina dziewiętnasta. Jutro przychodzą goście, a my jeszcze nie mamy prawie nic zrobionego, ale to nic, na pewno wszystko będzie ogarnięte. Także tak jak widzicie, tutaj stół już powoli gdzieś tam nabiera kolorów. Tam jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, jakoś to ogarnę, a ja dalej wszystko tutaj, wiecie, szachermacher, żeby było pięknie. Dzisiaj, słuchajcie, w Half Price udało nam się kupić takiego dużego Mikołaja za stówkę, słuchajcie. On ogólnie kosztował chyba cztery stówki, potem był przeceniony na dwie, ale gdzieś ma jakieś uszkodzenie, <laughs> nie wiem gdzie, totalnie tego nie widzę. I był przeceniony na sto osiemnaście złotych. I tutaj, słuchajcie, na wejściu nam stoi, właśnie jak tam się wchodzi do salonu, to jest ta wioska mikołajowa, piernikowa znaczy, a on będzie stał tutaj na wejściu i witał właśnie gości podczas świąt. Prawda, pieski? Prawda, pieski? Tak jak się spodziewałem, jest przed godziną pierwszą, my dopiero skończyliśmy dzisiejsze prace, że tak to powiem, czyli sałatki już w lodówce, barszcz w lodówce, przygotowane wszystko na paszteciki, pierogi i uszka zrobione, stół ogarnięty, pokój ogarnięty, pokażę Wam, jak to wygląda, bo już tam w tle coś widać. A więc tak, tutaj w róg daliśmy fotel, żeby on nie przeszkadzał, to wiadomo, mamy choinkę. Tutaj wzdłuż pokoju idzie długi stół, wszystko, słuchajcie, już zastawione. Tam poduszki z kanapą właśnie już ogarnięte dla gości i tu mamy stół, jeszcze wiadomo, bez jedzenia, bez niczego. I tutaj, słuchajcie, mamy tą, że tak to powiem, aranżację. Miał, słuchajcie, iść tutaj karnisz z zasłonami, ale po co się w to bawić, skoro mamy stelaż od green screena. I powiesiliśmy na tym właśnie czarne materiały, u góry daliśmy girlandy, jakieś kokardki, właśnie takie zwisające lampki i słuchajcie, rzeczywiście, yy, może nie widać tego aż tak na kamerze, ale kiedy się tutaj siedzi, nie widać tego całego bajzlu, który jest w kuchni, więc rzeczywiście daje to bardzo fajny efekt. Tam jeszcze będzie, słuchajcie, krzesło stało i też będzie to ok wyglądało. I na tym stoliku będą ciasta, słodycze, tutaj już właśnie dwie blachy upieczone y, są zakryte, bo już ostygły, więc tutaj będzie taki kącik ze słodyczami. Z tej strony wygląda to tak, no i właśnie jutro jest, kochani, niedziela.
Więc tak naprawdę jutro po południu przychodzą goście, więc poniedziałek, wtorek zostawimy już ten stoły, to wszystko, żeby tutaj było wiadomo, wszystko pomyjemy i tak dalej, ale już to zostawimy te meble, bo tak samo będzie wyglądało u nas na Wigilię i na święta, więc nie będziemy już tego przestawiać specjalnie na dwa dni, żeby potem znowu ustawiać to od początku. Tutaj już ulepione na jutro pierogi, uszka, tutaj też pierogi, część już jest pierogów w lodówce, także wszystko już zrobione. Dom już też praktycznie wysprzątany, więc godzina pierwsza, można troszeczkę odpocząć, ale jutro tak, pierwsza Wigilia w tym roku dla naszych przyjaciół. Ja, kochani, idę się ogarnąć, trochę pochillować, potem do spania i jutro kolejna część przygotowań, oczywiście dla Was w tym samym vlogu, bo to jest łączony vlog właśnie z dwóch dni, z przygotowań i z tej Wigilii. Pokażemy Wam wszystkie potrawy, jak to wszystko wygląda. No i właśnie tak oto się to pięknie świątecznie prezentuje, więc do usłyszenia dla Was za chwilę, dla mnie do jutra. My już wróciliśmy, oczywiście nic nie nagrałem, <laughs> żeby nie było, bo zapomniałem wziąć kamery, ale słuchajcie, wróciliśmy, nic nie kupiliśmy, tylko szybko zjedliśmy. Nie kupiliśmy nic, co oznacza, nie będzie ścianki na zdjęcia, bo nie było nic fajnego, a nie mam nic takiego wow, żeby tam umieścić, więc ten stelaż zamieniliśmy, słuchajcie, na wieszak po prostu na ubrania. I ja już zaczynam, słuchajcie, tutaj ogarniać wszystko, co związane z jedzeniem, więc Wam na pewno pokażę, ale kiedy zrobiło się już ciemniej, włączyliśmy lampki, wygląda to zupełnie inaczej. I jeszcze nie jest do końca ciemno, ale słuchajcie, już jest tak przyjaźniej, rodzinnie, no po prostu jest przepięknie. Nie mogę już się doczekać tej naszej Wigilii. Ja zaczynam doprawianie sałatek. Tutaj, słuchajcie, mamy klasyczną jarzynową, czyli marchewka, seler, pietruszka, jajko, groszek, ogórek konserwowy i do tego będzie właśnie majonez, śmietana i przyprawy. Tutaj, słuchajcie, mamy śledzie, cebulkę, ogórki korniszone, jeszcze będzie papryka konserwowa i do tego taki sos tatarski. A tutaj mamy por, jajko, groszek, ogórek konserwowy i pieczarki i do tego będzie śmietana i takie oto trzy sałatki pójdą w ruch. Tu, słuchajcie, mam jeszcze farsz z pierogów i uszek, więc on pójdzie do pasztecików, które za chwilę będę robił. Ja jestem, słuchajcie, team majonez winiary, to jest mój ulubiony. Do tego ulubiona moja musztarda roleski, uwielbiam. Tam mamy barszcz, pierogi uszka są w yy, lodówce, tam też jest bigos, więc zaczynam robotę do właśnie Wigilii, czyli sałatki, paszteciki i tak dalej. Przypomniało mi się, kochani, że mam jeszcze takie fajne słoiczki z Lidla, z tej serii Deluxe, z różnymi takimi jakby powidłami, sosami i tutaj mamy morena z płatkami chili, potem mamy czarna porzeczka z miętą i truskawka z pieprzem. Słuchajcie, są one bardzo fajne do dodatków, czyli słuchajcie, na przykład, żeby sobie wziąć do chlebka i coś przegryzać. I ja, słuchajcie, je włożę w takie oto miseczki z Villeroy Boscha, żeby właśnie fajnie wyglądały na stole i zawsze ktoś może sobie coś chapnąć.
Oczywiście czas jak zawsze jest tragiczny, już Wam szybko pokazuję, co tutaj na stole i w ogóle. Tu będę odgrzewał pierogi, tam jest sos pieczarkowy, tu się grzeje barszcz, uszka i pierogi. Na stole pojawiły się sztućce, sałatka z porem, tam są śledzie, jakieś papryki. Tutaj mamy sałatkę jarzynową, tam też kolejna sałatka, pieczywo i tak wszystko się pięknie prezentuje. Na tym drugim stole jest jedno ciasto, drugie ciasto, jakieś słodycze, mandarynki i tak dalej. Razem wszystko prezentuje się przecudownie. I słuchajcie, mimo czasu choinka w ogóle tak piękna i gęsta jak była, tak dalej jest, prawie się nie sypie, więc cudownie. Z tej strony Mikołaj pilnuje naszej piernikowej wioski i wszystko razem prezentuje się to tak. Mam piętnaście minut, żeby dokończyć pierogi, uszka, barszcz i tak dalej, przebrać się, ogarnąć, więc rozłączam już się z Wami. Widzimy się w następnym vlogu. Życzcie nam smacznego, udanej zabawy, a ja Wam życzę cudownego oglądania tego vlogmasa. Kochani, jest już dawno po Wigilii, wszyscy goście już poszli. Dziękujemy serdecznie, że byliście. Wszystkim się bardzo podobało, smakowało jedzonko, ale chciałbym pokazać Wam, co dostaliśmy w prezencie od gości, bo zawsze jest taki ciekawy dosyć temat, a dużo osób potem się pyta, a jakie prezenty, pomysły i tak dalej. Numer jeden, kochani, dostaliśmy paterę z Villeroy Boscha z kolekcji Toys, czyli tą kolekcję, którą mamy właśnie zastawę na święta. Od dawna ją chciałem i właśnie dostałem taką oto piękną z Dawidem paterę na ciasto, właśnie na święta będzie idealna. Dostaliśmy, kochani, zaproszenie do restauracji The Cork we Wrocławiu na dosyć dużą kwotę, za co również serdecznie dziękujemy. Na pewno skorzystamy. Różnego rodzaju, słuchajcie, czekolady, pralinki i tak dalej, butelki z takimi innymi, wiecie, rzeczami, nie z Coca-Colą i tak dalej, ale wiecie, o co chodzi. Taką, słuchajcie, piękną bombkę w kształcie baletnicy. Dostaliśmy, kochani, jeszcze w słoiczkach kilka keczupów z cukinii domowej roboty. Mój ukochany sos, za to również serdecznie dziękujemy, bo to jest po prostu moje top, jeżeli chodzi o sosy i dodatki. Oraz dostaliśmy jeszcze różnego rodzaju kawki, herbatki, więc tego już Wam nie będę pokazywał. Naprawdę było pięknie, było magicznie, było cudownie, tak jak zawsze. Teraz, kochani, idziemy odpoczywać. Jeszcze raz się z Wami żegnam. Chciałem jeszcze Wam szybko wszystko pokazać, jak to wygląda i co dostaliśmy. No i co? Kończymy dzisiejszego vlogmasa. Dziękuję, że byliście i widzimy się już w następnym filmie, już z przygotowań, przygotowań do świąt, bo za chwilę Wigilia. Także trzymajcie się i papa. A i kochani, zobaczcie jeszcze otwieranie kalendarzy adwentowych, bo to musi być. Notino numer dziewiętnaście, słuchajcie, lecimy z okienkiem i mamy tutaj jakieś, jak zawsze, zawiniątko. Fajnie, słuchajcie, że te produkty są zapakowane w ten papier, bo to rzeczywiście je chroni. I w środku mamy co?
Nie wiem, co to jest. <laughs> A jakaś, okej, jakaś odżywka nawilżająca chyba, tak? Nawadniająca, coś takiego. Zobaczymy i będziemy korzystać. Numer dwadzieścia, słuchajcie, albo jestem ślepy, albo nie widzę dwudziestki. O, widzę dwudziestkę. O, szersze okienko. Co to jest w środku? Co to jest, słuchajcie? Tutaj leci wszystko. W końcu, słuchajcie, w końcu mamy produkt do Foreo. Dopiero po piętnastu okienkach, bo w piątce była szczotka, w dwudziestce mamy te w końcu kosmetyki do Foreo. Numer dwadzieścia jeden, słuchajcie, większe okienko. Wow, i coś dużego i ciężkiego w środku. Obstawiam, słuchajcie, że będzie taki żel pod prysznic albo jakieś mydło. I w środku mamy... Okej, mamy piankę do mycia twarzy. Naprawdę w fajnej, dużej pojemności dwieście mililitrów. Także super opcja. Notino numer dziewiętnaście, słuchajcie. Tutaj sobie mamy dziewiętnasteczkę. Słuchajcie, jak to się otwiera? Z której strony? Nie wiem, z której strony się otwiera. Okej, tutaj. Coś większego. Co my mamy tutaj? Aż się kamera <laughs> zatrzęsła, słuchajcie. Mamy body lotion. Okej, w takiej większej pojemności fajnie. Numer dwadzieścia, kochani, na dole. Otwórzmy sobie, słuchajcie, aż kamera się trzęsie, wybaczcie. Ale mamy coś dużego. I w Notino, słuchajcie, mamy shower, nie Notino, L'Occitane, co ja mówię, L'Occitane. Słuchajcie, mamy jakiś shower oil, czyli olejek do pod prysznic. Numer dwadzieścia jeden, kochani, mniejsze okienko. Mamy tutaj coś, czego nie dowidzę, czekajcie. Mamy tu jakiś krem. Okej, spoko opcja.